Jesteśmy właśnie na śniadanku w naszym hotelu z pięknym widoczkiem na jezioro Garda. Wczoraj się dopiero zameldowaliśmy. Hotel Ancora. Bardzo miła obsługa. No ale widok nawet ze śniadania rozbraja. Bardzo fajnie, bo jesteśmy w takim zimowym y, ogrodzie, można powiedzieć. Są włączone grzejniczki, więc śniadanko i tak je się przyjemnie. No i też bardzo przyjemnie przygotowane, choć bardzo we włoskim stylu, dużo słodkiego. Natomiast udało mi się tak czy siak skleić śniadanie jakieś wytrawne.
Jak to się nazywa?
Smacznego.
O nie. Ja już chciałem.
Nie no, śniadanie to jest duży dodatek przecież. No takie śniadanko z... Ile myśmy płacili w Weronie? Między piętnaście a dwadzieścia euro, nie? Za osobę.
Nie boję się, mam kapcie.
Czyli patrz, połowy koszt noclegu to śniadanie. My płacimy sto euro za pokój, pięćdziesiąt euro śniadanie.
Co pan robi tam?
Czyli tak naprawdę lajtowo, nie? Także tak to wygląda. Włoskie śniadanie nad Gardą i kawusia.
Eee.
Smacznej kawusi i miłego dnia, jak to mawia klasyk.
Znaczy kapusi?
Idziemy właśnie skorzystać z tej pięknej pogody. Tak jak wczoraj w Weronie mgła nam trochę zepsuła widoki i plany, tak teraz podczas spaceru wzdłuż jeziora czuję, że będzie to piękna rekompensata. A wiesz, jak jest hello po włosku? Ciao. Ciao. Buongiorno to jest dzień dobry, a ciao to jest hello. Świąteczna kolejka. Zaraz sprawdzimy, ile kosztuje ten pociąg świąteczny. Mm, dobra, piętnaście minut szybciej, a ceny tutaj trzy euro. Bambini con tu anni compiuto pagano. Ale ten widok jest naprawdę wart takich wyjazdów. Polecamy serdecznie. Czy on nie ma trochę skrzydełka tam? Coś nie tak ze skrzydełkiem? Nie? Coś lewe skrzydełko chyba ma uszkodzone, bidulek. Niedziela, poranek. Chyba od ósmej rano jak byliśmy na śniadanku, to już czyścili, nie? Naprawdę dbają tutaj o tę okolicę.
No oni tu mają takie żyćko, że wiesz, każdy się wszystkimi zna.
Ale relasi.
Jak na polskiej wsi, tylko sto razy ładniej, nie?
Mogę okulary?
To, co wam pokazywałem wczoraj po przyjeździe. Teraz wam aktualnie, ale gromadka piesków, superancko. Pokazuję wam aktualnie w ciągu dnia. Piękne słońce. Dzisiaj trafiliśmy idealnie w pogodę. Przechodzimy mostkiem. Na tej górze tutaj właśnie wyświetlali wczoraj z projektora życzenia noworoczno-świąteczne. No, raczej już noworoczne. Prowadź, synu. Słyszysz? Prowadź, bo ja nie wiem, gdzie iść dalej.
Tylko patrzę, to są ptaki. O, o, o!
Jest, tak.
Jest jeden ptak.
Co to jest za ptak? No to nie jest kaczka.
To nie jest łabędź.
To nie jest łabędź.
To nie jest normalny ptak.
Na pewno jakiejś rodziny kaczkowatych. Mama, nie?
No właśnie.
Jakichś kaczkowatych, gąsiorowatych. Nie znam się na takich stworkach.
Może to jest kaczka, ale król. O, kaczka to była.
Druga przypłynęła jakaś, no.
Ale bo to była teraz.
Chyba kaczka, samica kaczki. Gdzie wypłynie? Strzelamy, gdzie wypłynie, bo ona wypłynie gdzieś w innym miejscu.
Jest to chyba. A tu?
Tu wypłynęła, cwaniara. Długo nurkowała. Dobra, idziemy dalej, bo nam, bo zamiast czterdzieści dziewięć minut my będziemy szli dwie godziny, nie?
Może to jest samica kaczka? A może ten?
No i tutaj całe Betlejem. Nawet nie stajenka, tak jak wam wczoraj mówiłem, nawet nie szopka, tylko naprawdę całe miasteczko betlejemskie i nie tylko. Niko, jak się zastanawiałeś wczoraj, o co chodzi ze świętem Trzech Króli, pamiętasz? Tłumaczyła ci mama? No patrz, tu są trzej królowie.
No.
I zgodnie z biblijną legendą niosą kadzidło, złoto i mirrę? Dokładnie. Więc to tutaj właśnie każdy z nich niesie w podarunku do nowonarodzonego Jezuska. Ale czy to była prawda, czy to jest legenda, ciężko stwierdzić. W coś trzeba wierzyć.
Znamy? No też znamy.
Kacper czy Kasper? Kacper, Melchior i Baltazar.
Ja nie zauważyłam. Tylko mnie
Ty chyba z wszystkiego na tych wyjazdach najbardziej lubisz zwierzątka, co?
No.
<laughs> Też mi się tak wydaje.
To ja kocham zwierzęta i lubię O, o, o.
Wszelkie krabiki, kaczki, łabędzie, to jest coś, co cię kręci, nie? Z tego projektoru wczoraj właśnie było wyświetlane na tą skałę, która jest tutaj. No i chciałem wam to pokazać właśnie w ciągu dnia. Kurde, kawał sprzętu, bo na Wawelu właśnie z takiego jednego projektora wyświetla się smok wawelski, ale to jest taki jeden pojedynczy element. No a tutaj ta instalacja wygląda już kozacko.
Przyjdę tu jeszcze wieczorem, żeby zobaczyć, jak to wygląda, ale podejrzewam, że to jest trochę wygrodzone, żeby, żeby tutaj czegoś nie pouszkadzać. I te piękne alejki z oleandrami i drzewkami oliwnymi. Piękna sprawa. O, tu psineczka. Psineczka sobie biega. Ogrzana. Super psina. Szalona. Jacie, ale energiczny pies. Super. Chyba Włosi też lubią to miejsce. Ale pewnie też dużo turystów z Niemiec, Austrii, Szwajcarii, podejrzewam. Żyćko, moi drodzy. Trenują tutaj na jeziorku. Widać, że pełna profeska. Pan obok na motorówce, ich trener przed chwilą dawał im jakieś komunikaty. No pięknie. Pamiętajcie, sportowy tryb życia. To jest to, co lubimy. Nie tylko ja. Mam nadzieję, że i wy. I powinno być to propagowane naprawdę, szczególnie wśród dzieci.
Nie, to są niezwykłe kamienie, to jest niezwykłe.
Więc jak znajdziesz jakiś niezwykły kamień, to możesz sobie wziąć na pamiątkę ze sobą do Polski.
No dobra.
Pięknie się tak spaceruje
Hmm?
wzdłuż jeziora. Dzisiaj pogoda rekompensuje wczorajszą mgłę, co? W Weronie. Chłopczyk sobie łowi. Piękna sprawa. Na, na Malcie jak byliśmy, też tak było, nie?
Kawy tu się złowił.
Że chłopaki sobie łowili. A naszym celem, takim chyba finalnym,
Bo ja Wow!
jest tamte koło widokowe.
Aha.
Widokowe.
Diabelski młyn.
Diabelski młyn.
Ale fajnie.
Kolory chyba świadczą o płci. Że to są kaczory i kaczuszki.
Są ładniejsze, a kaczki są szare.
Znajdę to z kamieniami.
Udało się. Pełen sukces. Myślisz, że taki łabędź mnie może zaatakować? Ale ja wolę nagrać łabędzia. Uważam, że jest przepiękny. Zauważyłaś, Magda, jaką ma grubą szyję? Taką grubszą niż mi się zawsze kojarzy z, z łabędziem. Nie rób agresywnych ruchów tu, delikatnie przy nim, bo nie wiemy, czego się można spodziewać po takim ptaszku, który do nas właśnie idzie.
O! Oj.
Wstań, żeby nie być na jego poziomie.
O kur...
Ja się trochę boję, serio.
Ja też.
Bo on syczy. A nie mamy jedzonka żadnego, nie?
No właśnie. Pierwszy raz, pierwszy raz widzę jego nogi.
Ale zauważ, jaką ma grubu, grubiutką szyję?
No widziałem.
Z taką puszystą. O, patrz teraz. Normalnie aż chciałbym dotknąć go za szyję, żeby sprawdzić, czy to jest mięciutkie, czy takie szorstkie.
Ale one są dzikie.
No są i właśnie o to w tym chodzi, nie? To jest taka mapa, na której jest pokazane, w którym miejscu teraz jesteśmy w Bardolino i jakie po drodze można spotkać zwierzęta.
No to
Czyli najpierw jest jeden. Tutaj szliśmy, na dwójce widziałeś co?
kaczki.
Kaczki, łabędzie.
I teraz idziemy na trójkę.
No my na razie idziemy tu w stronę portu, ale jakbyśmy poszli tą trasą z powrotem do hotelu przez trójkę, to w trójce można spotkać bardziej takie ptaszki dzikie, a na czwórce i piątce się robi bardzo ciekawie, bo są liski i takie, no i nietoperze.
Nietoperze.
Lisy, nietoperze tutaj. No a tu La Rocca, to jest po prostu viewpoint La Rocca. Na samym szczycie tej skały, którą wam pokazywałem.
Ej, gdzie mama?
I takie, e, tu chyba w lewo poszła. I tutaj też takie przewyższenia. trzykilometrowa trasa, dwieście osiem metrów do góry, około pięćdziesiąt minut. Bardzo fajna, ale nie wiem, czy będziemy mieli dzisiaj czas z niej skorzystać. Z takich ciekawostek jeszcze, tutaj teraz od jakiegoś czasu w ca- przy całej linii brzegowej e, jest pole kempingowe. Nie widać tego teraz, ale pokażę to może później. Mnóstwo kamperów, mnóstwo kamperów.
Co pan tam robi?
Sprząta. Sprząta pewnie wodę, ścieki i tak dalej po kamperach, wiesz? Dobra, idziemy dalej w trasę. Taka ciekawostka się trafiła. Trochę już po świecie podróżuję, ale autka, w którym jest M X i można sobie wrzucić monetę i zakupić świeże jajka. Mega ciekawostka. To jest chyba Volkswagen I D cztery z jakąś chłodnią. Wchodzisz, wrzucasz monetę i kupujesz jajo. Petarda. Trzeba wam to pokazać. Ej, super. Chyba to ogarniemy, taki biznes. Kto chętny na otwar- otwarcie swojego startupu w Polsce? M X. Tutaj słoneczko, łódeczki, port w Bardolino. Ale co ciekawe, jak się trochę przybliży, to tam widać szczyt jakiś na Dolomitach, na którym normalnie jest śnieg. I pewnie gdzieś tu można też poszosować na nartach. To już w ogóle mega połączenie. Garda, jeziorko, Dolomity, jeszcze narty. Petarda. Bardolino okazuje się bardzo wietrzne. Al Marinao, czyli jakiś pomnik marynarzy. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden do dwa tysiące dziesięć.
Czekamy właśnie z biletami na taką atrakcję, która niby była naszym finalnym, finalną destynacją, ale jeszcze będziemy szli dalej. Za chwilę widzimy się na górze i nagram widoki na jezioro i Dolomity. Ruszamy, synu! Stamtąd przyszliśmy. Kwitną fiołki jeszcze normalnie.
O, kaczki.
Taki duży kawałek. Fiu, fiu.